Szczepienia trwają na całym świecie i mówiąc najogólniej, mają swoich entuzjastów i mają swoich sceptyków. My zajrzeliśmy tam, gdzie zgromadzili się przede wszystkim zwolennicy, czyli do uniwersyteckiego punktu szczepień. Ale zaszczepić się można już w blisko sześciu tysiącach punktów w całej Polsce. Dlaczego powinniśmy się szczepić?
Przede wszystkim dlatego, że gwarantuje to nam bezpieczeństwo w codziennym życiu, nauce i pracy. I zgodnie z tym władze uczelni zdecydowały się otworzyć taki punkt zakładowy szczepień, żeby praca była bezpieczna i przyjazna.
Dlaczego mm, uważasz, że powinnaś się zaszczepić?
No, uważam, że to jest jedyny sposób, żebyśmy jakoś wrócili do tego, co było przed pandemią, żebyśmy mogli znowu spotkać się na uczelni, normalnie chodzić na zajęcia, spotykać się ze znajomymi czy z rodziną. No po prostu nie widzę innego wyjścia.
No bo chyba wszyscy mamy już dosyć pandemii i po prostu chcę mieć to za sobą i wiesz, wrócić do normalności.
Jakie mogą być ewentualne reakcje niepożądane?
Te reakcje przeważnie są reakcjami łagodnymi, tak jak po każdej szczepionce występuje ewentualnie ból przedramienia, może wystąpić gorączka przy, y, po takiej szczepionce, ale są to dosłownie kilkugodzinne, no maksymalnie jedno-dwudniowe dolegliwości, które po y, tabletkach przeciwgorączkowych ustępują i praktycznie rzecz biorąc po dwóch dniach nie ma śladu po szczepieniu.
Jak pan doktor myśli, dlaczego niektórzy nie chcą się szczepić?
Nie wiem, na to pytanie jest mi ciężko odpowiedzieć tak racjonalnie, dlatego że uważam, że nikt mądrzejszej rzeczy niż szczepienie nie wymyślił, żeby zapobiegać chorobom. Nie rozumiem, dlaczego jest taka, y, taki podział jakby nastąpił, że y, może to szkodzić, że przeniesie to jakieś inne y, możliwe y, odczyny niepożądane. Nie obserwujemy tego, widzimy przecież po szczepieniach w innych krajach, również u nas, że są to przecież milionowe dawki, wielomilionowe, natomiast powikłań jakichś y, y, takich, które są związane ze szczepionkami, praktycznie nie obserwujemy.
Słyszałeś jakieś teorie spiskowe na temat szczepień?
Tak, słyszałem dużo, ale nie wierzę w to po prostu i myślę, że normalny człowiek też w to nie wierzy.
Że szczepienia powodują, wszczepiają nam chipy <laughs> i sterowanie naszymi umysłami.
Ja też się wyłączyłam po, po tym z chipami, że, że to są chipy i ten Sputnik jak wszedł na rynek i tak dalej, więc przestałam słuchać, ale myślę, że no te chipy chyba są najbardziej takie, wiesz, popularne.
Ludzie się tak nakręcają, czytają jakieś artykuły w internecie, a te artykuły nie zawsze są sprawdzone. No i tak to potem wychodzi, że po prostu się boją.
Kto wyszedł z inicjatywą zorganizowania punktu szczepień na U W?
Inicjatywa wyszła od uczelni, od pana kanclerza, ponieważ taka długoletnia tradycja wykładów w sali wykładowej, ćwiczeń, wspólnej pracy jakby no nie mogła się zmarnować przez pandemię. Wszystkim zależało na powrocie do takiej normalności, do normalnego trybu nauki. Na krakowskim Przedmieściu można się zaszczepić e, cały czas. Tam działa punkt taki populacyjny, punkt szczepień. Szczepionki przychodzą e, raz lub dwa razy tygodniowo. Jak najbardziej może tam zadzwonić. Każdy chętny może tam zadzwonić, zapisać się na szczepienie. Mamy tutaj rzeczywiście fajne punkty szczepień oddzielone od siebie. Mamy tutaj dużo przestrzeni, czyli nie ma też takiego, takich małych pomieszczeń, gdzie kumulują się ludzie, gdzie jakby wszyscy wiemy już, wszyscy się teraz boimy troszeczkę małych, ciasnych pomieszczeń, no bo od razu mamy w głowie tego koronawirusa. Jest tutaj duża poczekalnia, jest tutaj też dużo świeżego powietrza, wentylacja jest świetna. Warto się zaszczepić przede wszystkim po to, ażeby uniknąć potencjalnie bardzo ciężkich, wręcz śmiertelnych skutków choroby koronawirusowej, zakażenia koronawirusem, a także żeby pomóc w zakończeniu pandemii. No i myślę, że też nie będzie błędem, jeżeli powiem, że teraz po prostu wiele osób motywują wakacje do szczepienia się, ponieważ już teraz od zeszłego tygodnia mamy dostępne w Polsce paszporty covidowe, ważne na terenie Unii Europejskiej, także każdy po dwóch dawkach szczepionki ma taki paszport i daje mu to wiele uprawnień. Do wielu krajów można wyjechać bez e, żadnych dodatkowych testów, wystarczy po prostu pokazać swój, swój certyfikat.
Naprawdę zachęcam. To jest bardzo bezpieczna metoda, dająca pełną gwarancję w tej chwili i w zasadzie jedyna metoda prawie bezinwazyjna na to, żeby się ustrzec i zachować normalne życie.